Witam Was serdecznie. Dzisiejszy materiał niestety muszę nagrać telefonem z uwagi na to, że GoPro strajkuje w minusowe temperatury. Wczoraj przyjechały deski, przyjechała więźba dachowa i dzisiaj startuję z więźbą dachową. W pierwszej kolejności poprostuję szpilki, które ewentualnie się skrzywiły podczas zalewania, także wszystko do poziomicy będę prostował. Wytrasowanie tego wszystkiego, rozciągnięcie sznurków, powinklowanie, dotnę murłaty, no i powiercę otwory oraz je zamontuję. Taki jest dzisiejszy plan. Zobaczymy, jak pogoda pozwoli popracować. Co do projektu. Tu macie projekt, dach prosty, dwuspadowy, osiemnaście krokiew, czyli trzydzieści sześć sztuk, osiemnaście par, dach dwanaście sześćdziesiąt cztery szeroki, krokwie cztery dziewięćdziesiąt długie. Także bez, bez udziwnień. Jeden komin, wyłaz dachowy, ale to w późniejszym czasie. Tutaj pokażę Wam jeszcze przekrój. Tak wygląda przekrój. Dach o nachyleniu trzydzieści stopni. Także drzewo czeka i za chwileczkę wskakuję do góry i będę, i będę to montował. Z uwagi na to, że są problemy z kamerą i tak jak powiedziałem, nie chcę nagrywać w minus, w minusowe temperatury, więc będę nagrywał materiał telefonem. No i mam nadzieję, że mi się uda pokazać Wam te etapy, które, które będę wykonywał tutaj przy, przy tym dachu. Więc w pierwszej kolejności prostuję wszystkie szpilki, sprawdzam wszystkie szpilki i prostuję je do poziomicy. Jak już to będę miał zrobione, poprostowane wszystkie szpilki, aby były w pionie, rozciągam sznurki. Rozciągam sznurki, które będą tak jakby krawędzią murłaty z zewnętrznej strony. Na końcach sznurku, sznurka yy, Zawieszam dwa kawałki pręta, aby sobie wisiały, a tym samym sznurek będzie po prostu napięty na obu końcach. Jak już sznurek będę miał rozwieszony na tej stronie i na tej stronie, bo tylko w tych miejscach tutaj, na tych dwóch długich ścianach przychodzą murłaty. Tutaj będzie wymurowany szczyt. Wtedy wszystko jest sprawdzane, czyli wymiar zewnętrzny od końca murłaty do wymiaru zewnętrznego murłaty oraz przekątne z jednej i z drugiej strony. Także zabieram się za zaprostowanie szpilek. Dlaczego warto je prostować? Dlatego, że wtedy, jeżeli już wywiercicie otwór w murłacie, nie będziecie się męczyli i musieli tej po prostu murłaty nabijać młotkiem. Ona tak jakby sama z siebie wpadnie, o ile w pionie jest wywiercony otwór. Także też pokażę Wam, jak wymierzam otwory do szpilek przy murłacie. Dobra. Zabieram się za prostowanie szpilek i rozciągam sznurki. Więc tak, szpilki wszystkie już poprostowane, wszystko do pionu. I teraz trzeba rozciągnąć sznurek, który określi zewnętrzną, zewnętrzny kant, zewnętrzną stronę murłaty. Czyli od narożnika dotąd jest dwadzieścia cztery, no bo tyle ma wieniec. Na pół dwanaście wychodzi w tym miejscu i od połowy siedem, no bo czternaście jest murłata. I w tym miejscu, w tym miejscu będzie puszczony sznurek. Mówię, dwa kawałki pręta spuszczone z tamtej strony. To samo na drugim końcu i, i sznurek mamy napięty, który nam wyznacza linię zewnętrzną murłaty.
Dobra, sznurek z jednej i z drugiej strony rozciągnięty, czyli zewnętrzna strona murłaty. Teraz trzeba to wszystko przewinklować, czy mamy po przekątnej ten sam wymiar. Jeżeli nie, sznurkiem regulujemy po prostu rozstaw, aby murłaty z jednej i z drugiej strony szły do siebie równolegle, no i żeby był jeden wymiar, bo jeżeli murłata będzie zamontowana z winkla, czyli jedna strona będzie po prostu szersza od, od tej, która jest z tyłu, no to będą dalej nawarstwiały się problemy przy, przy po prostu przy montażu krokiew i ogólnie więźby dachowej. Dobra, także mierzę przekątne. Tak, teraz zanim ja sobie zdejmę wymiar od szpilki do szpilki, czyli w co jakich miejscach wiercić otwory, które wyznaczą mi właśnie oś szpilki do następnej osi szpilki oraz drugi wymiar od tego sznurka, który tam mam rozciągnięty u góry. Już sobie wstępnie zacinam te dwie pary krokwi, bo tutaj, gdzie jest to ten zacios, będzie szła szpilka. <clears throat> Także ja od, od tej szpilki, gdzie będę robił nakładkę, rozjadę się w tą stronę i rozjadę się w drugą, mierząc właśnie, gdzie mają wypaść szpilki. Całość wiadomo, wszystko do kątownika, piłą spalinową. No i, i wyrównuję sobie, taki tarnik kupiłem na Boscha. Bardzo fajna sprawa, bardzo ułatwia. Jest możliwość po prostu takiego precyzyjnie, precyzyjniejszego obrobienia tego, obrobienia tego drzewa. Idzie jak burza ten tarnik, także parę milimetrów przed ołówkiem jadę piłą i wtedy wszystko, wszystko wyrównuję sobie tarnikiem. Tu jeszcze też nie powiedziałem o, o ważnej rzeczy. Warto przekulać parę razy te murłaty i zobaczyć, w jakim miejscu i w jaki, na jakiej ściance one są po prostu wygięte. Żeby, żeby to wygięcie było po prostu góra-dół i ściągniecie to tymi szpilkami, czyli nakrętkami z podkładkami do, do wieńca.
Więcej roboty jest, jeżeli zamontujecie na półokrągłą murłatę wzdłuż. Lepiej jest właśnie ją odwrócić, żeby ten pałąk był u góry, ten brzuch i, i wtedy wszystko, wszystko dociągnie ta śruba. Tutaj jeszcze też trzeba zwrócić uwagę na, na oflis, czyli na, na tą korę, gdzie tutaj macie, nie macie kantu, tylko jest ta murłata półokrągła. Więc ja staram się, żeby ta strona była od wewnętrznej strony budynku. Mnie interesuje zewnętrzny wymiar murłaty, czyli i wygląd, czyli żeby ona miała tutaj kant bez żadnych jakichś tam przygód po drodze, no bo tutaj przecież opierają się zamki od krokiew. Dobra, teraz pora zdjąć sobie wymiary od szpilki do szpilki, aby wywiercić otwory w murłacie. Można to zrobić na, na dwa sposoby. Pierwszy, zaczepiamy taśmę, jedziemy z nią wzdłuż wieńca i na kartce spisujemy wartości, które pokazane są do osi szpilki, czyli w tym przypadku czternaście siedem. Tutaj sto osiemnaście sześć. Następny wymiar to jest dwieście dwadzieścia osiem i dwa. Spisujemy te wymiary, no i wtedy wymiary te, które są od sznurka do, do osi szpilki. I można to mierzyć w ten sposób, że przykładamy do szpilki i dodajemy osiem milimetrów, no bo szesnastka jest szpilka, albo miary od razu przykładać do osi i wychodzi siedem, siedem i pół. Tutaj pierwszy, pierwszy otwór. Spisuję te wymiary i idę na dół wiercić otwory. I można też zrobić drugim sposobem, czyli murłatę położyć na wieńcu i kątownikiem przerysowywać ołówkiem z jednej i z drugiej strony do kąta miejsce szpilki. No i, i też trzeba zmierzyć od osi szpilki, ile jest do sznurka i wtedy ten wymiar przenosić tutaj. Warto jest, żeby ta murłata była położona do góry nogami, czyli ta strona, ta będzie leżała na, na izolacji. Dlaczego? Ja pomimo tego, że szpilki mam wypionowane, I, i mogę sobie to kątownikiem po prostu przenieść, bo to, co jest tutaj, to mam tak samo tutaj na dole. Ale przy wierceniu, wiadomo, nieraz nie utrzymacie po prostu wiertarki idealnie w pionie i może wam ten otwór zejść, a ta dziura, która będzie wiercona, że tak powiem, w pierwszej kolejności, bo odtąd zaczniecie, zawsze jest w pionie. Wtedy tylko, gdy odwrócicie murłatę nasadzając, to wystarczy tylko ewentualne jakieś tam korekty lekko młotkiem i, i murłata wchodzi. Także taki sposób też można robić. Dobra, idę wiercić otwory. Przepraszam za dźwięki, za wiatr, ale GoPro dalej nie chce nagrywać. Izolację mam już rozłożoną. Otwory w murłatach już mam powiercone, także teraz tylko pozostaje zamontować. Wywiercone otwory wiercą szesnastką, tyle co, tyle co szpilka. Także montujemy. No i pierwsza siedzi. W projekcie sto dwa centymetry ma wystawać murłata od wieńca. Także jest zamontowana pierwsza. I teraz te dwie pary tam. Druga też już jest zamontowana. Szpilki skręcone. Mi zostało tutaj na tej tylko szpilki poskręcać. Nakrętki, podkładki. I gdybyście mieli montowany taki dach u siebie, a zabieralibyście się za montaż mm, izolacji, czy to wełna, czy, czy piana, to sprawdźcie za jakiś czas te nakrętki, bo ja dzisiaj dokręcę je na chama ile mogę, a za miesiąc lub dwa może się okazać, że wy je odkręcicie ręką, bo drzewo schnie i pracuje i, i warto, warto sprawdzić wszystkie śruby i podokręcać. Także mam jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery do skręcenia. Schodzę na dół i będę docinał krokwie. Krokwie docinam z uwagi na to, że tu jest dach dwuspadowy, za pomocą kalkulatora ciesielskiego. Po wprowadzeniu kilku, kilku wymiarów sam przeliczy. Ja tylko tnę do wymiaru. Sprawdził się w stu procentach na tamtym, na tamtym budynku, gdzie robiłem taki sam dach. Lustrzane odbicie, także mam nawet zrobione przymiary.
pod ten dach, bo, bo przecież tutaj, tutaj wyjdzie praktycznie ten sam. Dobra, skręcam te szpilki, schodzę na dół, będę docinał krokwie, ale to w następnym materiale pokażę Wam właśnie zasady działania tego kalkulatora. Trzymajcie się, zapraszam na kolejne odcinki. Do następnego razu. Hej!